Dla tych wszystkich, którzy zawsze byli z nami, ten właśnie sposób tworzy się historia. Może czasami to jest złe, może za często jesteście tutaj, ale. Póki jesteśmy młodzi, trzeba to wykorzystać. Nie będziemy siedzieć w domu, w kapciach i czekać na to, aż coś przyjdzie. Czas najwyższy, powiedzieć o tym. Że stworzyliśmy już coś naprawdę dobrego? I z tego właśnie jestem dumny. Do zobaczenia już dzisiaj.